Dzień dobry, Rafał Król, expeditions kropka p l. Dzisiaj odcinek o moich ulubionych butach, ale nie tych najtańszych, tylko takich z górnej półki. Produkt taki, który jest luksusowy, który ma wszystko naj, coś czego długo szukałem, a w końcu, w końcu znalazłem. Buty skórzane, buty trekkingowe starczają nam na wiele lat. One są skóra, jeżeli o nią dbamy, wystarczy nam na dziesięć dwadzieścia lat intensywnego używania. Co parę lat trzeba będzie zmienić najwyżej bieżnik czy, czy podeszwę. Ja szukałem butów, które będą ze skóry i które nie będą miały membrany. Buty bez membrany, które będą co prawda być może kiedyś przemokną, ale ja sobie je zaimpregnuję. Natomiast będą fantastycznie oddychać, fantastycznie odprowadzać wilgoć. Po długim szukaniu na rynku zdecydowałem się na buty marki Hanwag. Stara niemiecka marka z produkcją w Europie. Zdecydowałem się na model butów, które są wykonane ze skóry jaka. Buty nazywają się Lhasa, Lhasa dwa, tak wyglądają i są wykonane z luksusowej skóry jaka. Jak żyje w Azji, żyje w Himalajach i Hanwag dogadał się z pewną garbarnią w Nepalu i ma skóry bezpośrednio stamtąd, skóry najwyższej jakości. Skóra jaka jest wytrzymalsza niż skóry wołowe, jest, ma więcej włókien i jest bardziej elastyczna, czyli na buty wręcz idealnie. Czyli te buty są trochę bardziej miękkie, ale z drugiej strony trochę bardziej trwałe. Ta skóra ma więcej, więcej włókien i, i nadaje się doskonale na buty na wiele lat użytkowania. Jak ten but jest zrobiony? Język jest wszyty, jak widzicie, dosyć, dosyć wysoko. Cały przód jest zrobiony z jednego kawałka skóry. Również futrówka i wnętrze buta jest skórzane. Wkładka włóknina od spodu syntetyczna, a tutaj od strony stopy również jest skóra. Dodatkowo u góry wnętrze otoku jest perforowane, są dziurki. Dlaczego? Dlatego, żeby wilgoć, która znajduje się między ścianą zewnętrzną a wewnętrzną, łatwiej wychodziła na zewnątrz. Yy, czyli tak, fantastyczna robota, skóra, skóra jaka, ale dla ochrony otok z przodu i otok na pięcie z tyłu. Nie ma wysoko otoku dookoła buta. To zmniejsza jego wagę. Te buty są i tak ciężkie. Para w rozmiarze czterdzieści cztery waży tysiąc sześćset pięćdziesiąt do tysiąca sześciuset dziewięćdziesięciu gram. To jest dosyć dużo, ale otrzymujemy but najwyższej jakości na podeszwie Vibram z bardzo fajną amortyzacją śród podeszwy, dzięki czemu jak chodzimy po bardzo twardym terenie, musimy przejść nagle dziesięć kilometrów po, po asfalcie czy po skalnych ścieżkach, nie odbijamy sobie pięty. Jest tu pewnego rodzaju amortyzacja, nie taka oczywiście jak w, w butach miejskich czy turystycznych, ale jest. But jest dosyć twardy, będzie wspierał stopę przy wspinaczce. Łatwo jest go opierać na jakichś występach skalnych. Będzie się fajnie w nich chodziło w, nawet w jakichś trudniejszych, w trudniejszym terenie. Można do tego buta używać raki koszykowe. Jest wsparcie stawu skokowego. Jest, są te słynne, ten słynne haczyki, które są trochę odsunięte do tyłu, żeby nie haczyły o, o, o buty, o sznurowadła z drugiego buta, ale z drugiej strony zapewniają nam amortyzację i wsparcie kostki, jakbyśmy, jakbyśmy się mieli tutaj e, poślizgnąć. But jest fantastycznie e, wykonany. Bardzo dobra skóra, bardzo dobry design, bardzo fajny projekt tego modelu. I co ciekawe, but Lhasa występuje w dwóch e, szerokościach. W szerokości standardowej i but jest o, oraz w ekstra szerszej. Ja sobie wziąłem ten ekstra szerszy. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli będę chciał ich używać, kiedy jest bardzo zimno, z grubszą skarpetą, to skarpeta nie tylko nam powiększa stopę na długość, ale również powiększa tutaj szerokość, więc w normalnych butach, jeżeli włożymy bardzo grubą skarpetę, nie tyle ona nas będzie cisnęła od góry, bo będzie za ciasno, tylko będziemy czuli ucisk tutaj powyżej, powyżej palców. Lhasa dwa w wersji wide, w wersji szerokiej jest fantastycznym, wygodnym butem, gdzie osoba nawet która, taka, która ma szerokie stopy, będzie mogła znaleźć tutaj pełen, pełen komfort. But sięga za kostki, Ma pierwszą parę, mamy haczyki, potem mamy trzy pary, trzy pary przelotek takich kulkowych, jak tutaj widzicie. Potem mamy haczyk ten, który stabilizuje staw skokowy, żebyśmy sobie nogi nie skręcili, i dwa haczyki do szybkiego dosznurowania butów u góry. Wierzch języka z bardzo miękkiej skórki. Fantastycznie to wygląda. Jeżeli szukacie butów luksusowych, jeżeli cena ma dla Was znaczenie drugorzędne, jeżeli chcecie mieć buty, które oferują wielki komfort i dobrze oddychają, będą się nadawały na wiele lat trekkingu, serdecznie polecam Wam ten model. Hanwag Lhasa dwa, uwaga, w dwóch wersjach szerokości. Standardowa szerokość i buty ekstra szersze dla osób o szerszej stopie albo dla takich, które chcą tych butów używać z grubymi skarpetami. Fantastyczny, klasyczny but z najlepszej jakości skóry na wiele lat użytkowania. Serdecznie polecam. Rafał Król.